Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy znowu grać na naszym świecie Minecraft Hardcore. Jestem zabudowany teraz i ogólnie kończy mi się jedzenie. Dlatego ja nie wiem, czy nie będę wychodził zaraz. Najpierw muszę się przebudować. Jeszcze co, czegoś bym tu, to, coś bym tu znalazł w tym cave'ie, no bo jednak powinienem coś tu znaleźć w tym mineshafcie więcej. Tylko o, tam były te spawner i chyba tam też jest gdzieś niedaleko. Bo właśnie mnie zatruł. I ja muszę... Ja muszę uciekać stąd. Tutaj się muszę w-, wkopać. I będę wychodził z tego cave'a. Muszę się wybudować. Poszukamy jakiegoś nowego, może jakąś wioskę znajdziemy. Mam bardzo mało serc. Chociaż w sumie, gdybym tu jeszcze chwilę został, spróbował. Coś. Złota nie zbieram. Złoto mi się na razie nie przyda. Ewentualnie potem. Sprawdzę, może to są diamenty. Fajnie by było. Fajnie by było, gdyby były. Ale chyba nie ma. No chyba, że coś przegapiłem, to wtedy są, ale... Myślę, że nie. Dobra, wychodzę już. Najwyżej coś. Tędy raczej nie uda mi się wyjść tak bez wykopywania, ale... Spróbuję tak. Muszę z tego cave'a wyjść i... Jak wyjdę, to będzie już dobrze. Na ra-, oj. Na razie weszłem tu, gdzie nie powinienem. Bardzo nie powinienem tu wchodzić. Zabuduję się. Dobra, wykopę się. Bo jednak jedzenia już nie mam, a więc będzie problem. Najgorzej jak będzie noc, bo wtedy to w sumie... Nie wiem, czy da się sprawdzić jakoś tutaj. A, jakoś sobie damy radę. Jezu, te jagódki są naprawdę koszmarne. Ja co pięć sekund jem.
A, to jest takie małe. To się na wszelki zabuduje, jakby miało mi coś tutaj wyjść. No, tak to już się wykopuje. Tylko teraz muszę zmienić. Mam nadzieję, że tutaj już zaraz będzie powierzchnia. No, w sumie zaraz powinna być. O, i ziemia, czyli powinienem być już blisko. Aha, czyli to była taka zwykła ziemia. Po prostu w cave'ie na przykład. Okej, czyli roz-, rozumiem, że zostałem oszukany trochę. O! O, tam jest wyjście, widzę wyjście. Widzę wyj-, nie? Widzę wyjście. A. Wy... Wychodzę. Udało się. Dzień jest, okej. O, jest ten... Ja tam wchodziłem. Gdzieś. No teraz trzeba trochę pozdobywać jedzenie. Dzisiaj bardziej nasz... O, tam jest wiśniowy biom. Dzisiaj bardziej bym poświęcił ten film nie na siedzenie w jaskiniach, tylko po prostu na znalezienie jakiejś wioski może, albo jakichś struktur. Jakby najgorszą rzeczą, której ja najbardziej nie lubię robić, to siedzieć w jaskiniach, bo <laughs> jakby to powiedzieć, no łatwo umieram, no łatwo. Na przykład, no w sumie widzieliście już, za-, ledwo zacząłem ten film, a już ledwo przeżyłem od tego raz pająka, potem jeszcze zaczęły mnie strzelać, bo byłem w cave'ie tamtym. Okej, o strukturze mowa. Tylko teraz pytanie, czy ja tam przeżyję i czy opyla się tam iść? Bo tam w sumie nic ciekawego z tego co wiem to nie ma. Tam coś jeszcze jest dalej. To zaraz zobaczę, tylko sobie przepiekę jedzenie, bo już nie mam w ogóle. Tam jest las. Dobra, pójdę do tego. Mam nadzieję, że nie umrę. I tyle.
Ale szczerze to seed jest mega ładne. Tu jest góra, tu jest ten las i tu jest wiśniowy biom. No, gdyby zamiast tego Pillager Outpostu było tutaj wioska, to to by było jeszcze ładniej. Ale i tak mi się naprawdę podobają ten vibe Minecrafta. Ta góra tutaj jest. I teraz będę tak chodził w kółko, dopóki mi się jedzenie nie przepiecze. W ogóle tutaj mam cztery baraniny tylko i myślę, że to by mi wystarczyło naprawdę na całkiem sporo czasu, ale na przykład tych jagódek to by mi wystarczyło na dwie minuty może. No a to tak na dwadzieścia minut myślę, że spokojnie wystarczy. Dobra, resztę jedzenia przepiekę poza filmem, jak już skończę film. Bo to raczej na tą chwilę powinienem, ojeju, no nie. Naprawdę teraz muszę? Ta, a nie, bo ja nie mam drewna. Nie mam to naprawdę blisko ten. Chociaż nie, to jest chyba zwykły deszcz, ale ja mam lagi. Ja nie wiem, czy tam wchodzę, bo jak z takimi lagami ja sobie wątpię, że poradzę. Idę po drewno. Zastanowię się, czy tam wchodzić, czy nie. No, jedynie to może mi służyć później do zdobycia totemów. Bo tak to teraz to w sumie po co mi to? Tam nic ciekawego raczej nie będzie, więc zdobędę trochę drewna teraz. I idę dalej chyba w poszukiwanie jakiejś wioski. Ewentualnie czegoś, czego będę mógł naprawdę fajnie zgarnąć coś. Teraz noc mi już nie jest straszna, bo mogę sobie wytworzyć łóżko w każdej chwili. I to jest pytanie, w którą stronę iść? Nie wiem, płynę przez tą rzekę. Może tam coś będzie. Czemu nie mogę? O.
Udało się. Mogę płynąć. Wreszcie. A teraz nie mogę... O. Albo to dlatego, że mam takie lagi. Jak zaczął padać deszcz. Ale to nie jest burza, więc się nie prześpię. Czyli w sumie teraz to tylko straszne mi są jaskinie. Od nich tylko mogę dednąć. No bo spać... Ojeju. Spać mogę. A więc w sumie to dosłownie tylko... Bo nie mogę. No nie mogę. No tylko jaskinie, no bo raczej nie będę wchodził do jakiejś struktury i wiedząc, że nie mam tam szans. No chyba, że po prostu dednę jakimś cudem. W takich na przykład, nie wiem w sumie. Nie wiem, na co teraz liczę, żeby znaleźć. Tam jest lawa kulka. Ta ja nie mam wiadra. Chyba będę mógł zaraz spać. Albo już nawet mogę. Mogę! Jest pierwszy postęp na tym odcinku. O, i od razu mam mniejsze lagi. Rozpogodziło się. Ech. Mam nadzieję, że ja znajdę dzisiaj jakąś wioskę, a nie będę chodził, tylko i gadał. Chociaż mm, chyba będzie to drugie, bo znając moje szczęście, patrząc na to, że już znalazłem Mineshafta, Pillager Outpost, no to te wioski będzie ciężko teraz szukać. Właśnie. To jest to. To się rozglądam, a tyle tu nic nie ma po prostu. Chyba że faktycznie wejdę jednak do tego cave'a. Bo mógłbym w sumie tam zdobyć diaksy. No już w tamtym odcinku miałem zdobyć diaksy, no i nie udało się.
To wygląda, jakby było budowane. Wow. Dziwne. A nie, bo to jest, tutaj jest dziura. To jest cave. Całkiem spory. Jeszcze tam. Czy znowu nie zmarnuję tak jak na tamtym odcinku kilku minut czasu? Chyba zmarnuję, jak tam wejdę. Tam nic nie ma. Mam wrażenie. No nie, to nic. A nawet jeżeli jest, to... Ale mo... Ja tak nie skaczę. Ja prawie spadłem. A w pierwszym odcinku umrzeć nie chcę. Znaczy w drugim odcinku jest. Już mi się myli. No dajcie jakąś wioskę albo cave'a chociaż. No, no. Fajnie Minecraft, fajnie. Tak właściwie to nie fajnie, ale może coś znajdę. Chociaż wątpię w to bardzo, no bo trochę już idę jednak. No nigdzie, no. Nigdzie nie ma cave. Znaczy żadnego ani cave'a, ani... Takiego chodzi mi dużego chociaż. To jest, to jest pytanie, czy to będzie jakaś... A dobra, może coś tam będzie. Najwyżej zmarnuję trochę czasu. Może coś tu będzie. Aha. Fajnie, czyli byłem tutaj i wyszłem. Nie wyjdę teraz, muszę się wybudować. Albo tu może chociaż... O, dżungla. O! O, tutaj... Tutaj będzie coś. Tutaj musi być. A, żelazo. Mnie bardziej teraz diamenty interesują. O! O! I są! Te, o których mówiłem, Creeper.
Będą pierwsze diamenty. Nie chcę, żebym przypadkiem te diamenty zrzucił na dół. I diamenty są. Są pierwsze diamenty. O nie, tam jest szkielet. Kolejne, ja nie mam wiadra. Oj. Dobra. I uciekam w dół. O, diament! Kolejny. Okej. Przechodzę. Czyli cel tamtego odcinka został udany w tym odcinku. Najbardziej się boję, że zaraz mi coś wyskoczy. Kli- o! O! O, Klipcio, chodź tu na chwilę, bo ja chcę tą... Te diamenty, bardzo chcę te diamenty. Mógłbyś tak miło zostać zabity? I tu jest sporo tych diamentów. Dużo w tej rudzie. No, ta ruda była naprawdę spoko, a nie jak tamte pojedyncze, ale tak czy owak cieszę się, że są. O, ale tam jest kliperów. Dobra, ja. W sumie to był taki mały cave'ik. W sumie mały, ale nisko był położony. Al, albo... Czy tam był diament? Czy mi się wydawało? Nie, nie było. Okej, no to szukamy dalej. Albo zejdę tam, bo tam się w dół idzie. Tylko że... Właśnie. Tu bym bardziej wolał, żebyście wybuchły. Co? Jak mnie uderzyłeś? Uj. O Jezu. Ojeju. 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 Jeszcze raz ojeju. Nie klatę! Prawie bym zmarnował diamenty. Bo mam klatę żelazną. Stworzę se. Ojej. Ja tutaj prawie umarłem.
Minecraft mi chciało zawał doprowadzić. Ja już miałem takie, że bardzo szybko strzelają szkielety. Bardzo szybko. I właśnie o to mi chodzi, nie? Że ja se idę, idę, nagle tutaj szkielet czy coś. Ja najbardziej nie lubię szkieletów, szczerze, z mobów. No bo zombiaki są takie dosłownie bez mózgi. Nie, i oni tylko podchodzą do ciebie, a ty ich walisz. Ale już reszta mobów już nie jest takimi aż bezmózgami. Głównie szkielety. Bo klipery to no co? Można nawet... O! Można nawet yy, sobie tylko stanąć. Wybuchnij. O, nie ma klipera. No i wiadomo. Oni tylko sobie wybuchną, a ty, a ty po prostu weźmiesz ten. Szczególnie jak masz tarczę. O, mówię o bezmózgach. I o, o, tam są diaksy. Tu też są diaksy. A tam jest szkielet. A o szkielecie mówiłem coś innego. Że jest mózgiem. Przepraszam, jesteście mózgami. Przepraszam. Macie trochę mózgu. Macie. Powiedziałem macie. No, przepraszam. Tu nie chciałem tak mówić o was. Tam są diament. Tak to bym się wyco... wycofywał, ale... Ty tu... Creeper tam jest. Oj. Chyba że jeżeli ja zapamiętam, że tam są diamenty, to na kolejnym filmie bym je zdobył, bo i tak ten film już trochę trwa. Ja bym sobie zapamiętał, gdzie one są. Jeszcze tam są te diamenty. Ale ciekawostka, że ich nie zauważyłem. O, dobra, zebrałem. Tam jest pająk. Tylko. Okej, czyli musiał się zdespawnić. I diament. Gdzie? To jest przejście dalej.
Nie wiem, ale wiem, że na chwilę obecną ja będę kończył już ten film, bo trochę jednak trwa. Znaleźliśmy diamenty, więc jest dobrze. Ja was żegnam, na razie. Pa.